Cześć, jestem Natalia, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym lecimy na wakacje. To prawda, wylot mamy dopiero jutro, ale powiem wam szczerze, że nie mogłam się doczekać tego dnia. Tak już się stęskniłam za takim słońcem, w ogóle za wakacjami, bo ostatni raz byliśmy rok temu?
No we wrześniu, na Krecie. To była nasza podróż poślubna, ale wtedy...
Pogoda na niej nie dopisała.
No właśnie, wtedy pogoda była średnia. Teraz tam, gdzie lecimy, jest ciepło, ale też bez przesady, kurde. Jestem trochę załamany, bo tam trójki z przodu nie ma, jest dwadzieścia parę stopni.
Nie ma i ta pogoda co chwilę się zmienia. Na początku pokazywało dwadzieścia jeden stopni, więc ja już byłam totalnie załamana, że pojedziemy, będzie zimno. Później się zmieniło na dwadzieścia osiem, więc ja już byłam zajarana, a teraz znowu temperatura spadła na dwadzieścia cztery stopnie.
Ale dobra, tam gdzie lecimy może jakoś inaczej się to odczuwa, bo lecimy dosyć daleko, widzowie. W dzisiejszym filmie w ogóle zobaczycie, dokąd lecimy, zobaczycie nasz hotel, jak wygląda.
Zobaczycie, z kim lecimy.
Tak, bo nie lecimy sami.
Ale zanim to, to musimy się do naszej podróży przygotować, bo oczywiście jak zawsze nie jesteśmy gotowi. W takim razie koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę, a my się zbieramy i ruszamy na zakupy. No dobra, podjechaliśmy już w pierwsze miejsce do outletu w Szadółkach i Karol tutaj chce sobie kupić klapki.
I nie tylko, ale to zobaczymy w środku, bo chciałem jeszcze jakieś kąpielówki i chciałbym takie spodenki, takie luźne, nie jeansowe, tylko takie, wiesz, siatkowane, coś takiego, nie?
Okej, ale takie sportowe, tak czy nie?
Takie sportowe, właśnie, żeby mieć, wiesz, do chodzenia po hotelu, nie?
No dobra, idziemy zobaczyć, co będzie.
Chodzimy już chwilę po sklepach, ale dopiero w Quiksilverze udało się coś znaleźć. Wziąłem sobie trzy pary kąpielówek, tak tylko for fun, przymierzę, zobaczę, jak będą wyglądały.
Ja nie wiem, czy one będą dobre, bo to w ogóle są M-ki, ty nosisz S-ki, ale Karol oczywiście stwierdził, że przymierzy i będą dobre.
Będą okej, przymierzę, zobaczymy. Dla testu wziąłem sobie też czapkę i kurde, powiem wam, że jakby wizualnie mi się ona nie podoba. Nie podoba mi się tutaj ten napis i to logo, ale sam krój tej czapki jest idealny, bo ogólnie mi czapki w ogóle nie pasują, a ta jeszcze jako tako się prezentuje, co czy nie?
No, ta jest całkiem spoko.
Pyk, można też tak robić, o.
Tak gorzej wygląda ta siatka, ale tak ci pasują tyłem.
Tyłem mi pasuje, nie?
Sorry w ogóle widzowie za światło, ale kombinowaliśmy, jak to nagrać i wszędzie świeci od góry i tak średnio to wygląda, ale prezentacja czapki jest.
Natalia chce czapkę. Może niekoniecznie tą, ale musimy jakąś znaleźć.
No dobra, to nie będzie łatwe.
No niestety, w Quiksilverze zakupy nieudane, szkoda, bo w ogóle kiedyś to był mój ulubiony sklep, ja tam kupowałem praktycznie wszystkie ciuchy. Ostatnio, żeby coś tam fajnego znaleźć, no to ciężko, ale ta czapka siedzi mi ciągle w głowie. Jak nie uda mi się znaleźć żadnej innej tutaj w tym outlecie, to chyba po nią wrócę, bo no kurde, leżała na mnie idealnie.
Karola zakupy dzisiaj nieudane, ale moje jak najbardziej tak. Udało mi się kupić taki śliczny strój kąpielowy.
Oka dla widza.
Pokazuję dla widza.
Widz pewnie by chciał zobaczyć na tobie. Na Instagramie będą pewnie fotki i relacje.
Taki.
No ładny.
Mega ładny. I w ogóle w outlecie był taniej i jeszcze było minus dwadzieścia procent.
No, tutaj powiem ci, że jak...
Jak zagraniczycie normalnie.
Nie no, jak coś się znajdzie, to jest naprawdę tanio, ale...
Tylko trzeba znaleźć taką perełkę.
No właśnie, i to jest największy problem.
Nie wierzę, w ostatnim sklepie udało się kupić czapkę.
Uszanowanko, tak mogę, o, tak robić.
To jest jedyna czapka, która ci pasuje, oprócz takiej, co na Cyprze mierzyłeś, pamiętasz wtedy?
Jak... Weź, proszę cię, kupiłem jakąś w hotelu, widzowie, taką najtańszą, najbrzydszą czapkę, Natalia.
Z napisem Cyprus.
Tak, no i Natalia twierdzi, że ona była najlepsza ever, ale nie.
<laughs> Nie, ta też jest bardzo ładna.
Kurde, ale ta z Quiksilver też chodzi za mną.
Chcesz drugą jeszcze?
No to miałbym na takie, wiesz, wyjazdy w ogóle, a tamtą na basen, nie? Bo ona ma siatkę, więc będzie taka przewiewna. Tutaj mam, zobacz, o, z tyłu nie mam siatki, nie?
No.
Więc mam coś takiego, powiedzmy, a tam mógłbym mieć siateczkę jeszcze.
I chcesz iść tam.
No chodźmy, tak niezobowiązująco wejdźmy.
Dobra.
Powiem wam, widzowie, że dziwnie czuję się w czapce, wyglądam trochę jak taki pacus, co Natalia, czy nie?
No jak? Nie no, jest, jestem taki trochę jak taki typowy dres w czapce, ale...
Jak czarny dres Adidasa z trzema paskami, to wtedy taki patusik, no.
No właśnie. Ale nie, szczerze widzowie, i tak, na to jak ja wyglądam w czapkach, to tutaj naprawdę jest dobrze. Wiadomo też, że nie będę nosił tego ciągle, nie tylko jak będzie taka lampa jak...
Dobra, Karol, musimy iść, bo musimy jeszcze jechać do Rossmanna, skarpetki i nie wiem po co jeszcze.
Dobra. To idziemy jeszcze do Quiksilvera, wezmę tamtą i możemy stąd zwijać. Dobra, kupiłem jeszcze tą drugą i szczerze, ta mi chyba jeszcze bardziej pasuje. Tamta jest spoko, właśnie taka, wiecie, będzie bardziej wyjściowa, a ta będzie o, na basenik i w ogóle, myślę, że spoko.
No dobra, pierwsza galeria za nami, teraz jedziemy jeszcze do forum, bo ja wczoraj zaczęłam sobie przygotowywać ciuchy i okazało się, że wszystkie mam tak, białe, beżowe i biało-czarne. Nie mam nic kolorowego, totalnie nic i stwierdziłam, że muszę sobie kupić jakieś kolorowe topy.
Nie wiem, czy znajdziesz, tak szczerze.
No mam nadzieję, że się uda, ale szczerze mówiąc też mam pewne wątpliwości, bo ostatnio jak byliśmy w Warszawie, to na chwilę sobie wskoczyłam do Zary i totalnie nic nie było.
Dobra, ale w forum jest dużo Zara, więc jedziemy i zobaczymy.
No jest duża. Dobra, przyjechaliśmy już do forum, ale w ogóle fajna perspektywa, jesteście tutaj razy cztery. Weź się poruszaj, no.
Elo?
Nie no, czterech Karolów to już za dużo, tego bym nie wytrzymała.
Wiesz co?
Karol przymierzył sobie takie oto spodenki, śmieliśmy się, że trochę nie ma fali jak podsiadło, ale fajnie wyglądają.
Nie no, są fale właśnie.
No są fale, no.
Ale co, git czy nie? Takie inne kąpielówki, bo to są kąpielówki ogólnie, fajne chyba.
Inne, fajne, no.
Dobra, bierzemy.
Byliśmy teraz w Zarze, przymierzyłam sporo ciuchów, ale nic fajnego nie ma, serio. Wszystko wyglądało tak beznadziejnie.
Kurde, Natalia. dziesięć wieszaków i nic z tego nie bierzesz?
No, ale sam mówiłeś, że wszystko wygląda słabo.
No nie no, fakt, szału nie ma. U mnie za to stuprocentowa skuteczność, bo wziąłem sobie klapki i biorę je, mega mi się podobają. I wziąłem też do przymierzenia spodenki, takie wiecie, luźne, powiedzmy na śniadanko czy coś w hotelu, też mi się mega podobają, więc u mnie widzowie dwa na dwa.
To widzowie, ja szukająca kolorowych ubrań.
<laughs> Biały, to to jest w sumie bluzka biała, tak?
No, taki bluzko sweterek, oczywiście z czarnymi wstawkami i czarno-białe <laughs> spodenki.
Nie no, powiem ci Natalia, że nieźle ci idzie z tymi kolorami w tym roku.
Ale fajne, biorę.
No, fajne, też mi się podoba.
I najlepsze jest to, że wszystko jest z promocji. W Lamani kupiłam jeszcze piękną białą bluzę, ale pokażę wam ją już w domu, bo mamy godzinę siedemnastą. My musimy jeszcze zrobić zakupy kosmetyczne, spakować się.
Posprzątać mieszkanie, ja muszę zmontować film.
I no właśnie musimy jeszcze sprzątnąć mieszkanie, bo jak nas nie będzie, to przyjeżdżają Karola rodzice i mamy jeszcze sporo rzeczy do zrobienia.
Ale żeby nie było widzowie, jest dobrze, bo Natalia też kupiła coś kolorowego. Aha, nie wiem czy będzie widać, jest, widać błękit.
O! Jest jakiś kolor w końcu!
<laughs> Jest w końcu jakiś kolor, ale dobra, to pokażemy wam w domu, bo serio. Jest już siedemnasta czternaście, a my oczywiście jeszcze nie jedliśmy obiadu. Natalia, powiem ci, że ten papier do tej lamani to idealnie fituje tutaj na schodach.
Meci, meci.
Mega, no. Przyszedłem do samochodu, póki co jestem sam, czekam na Natalię, dlatego że stwierdziliśmy, że musimy się rozdzielić, bo no czasowo stoimy naprawdę średnio. Natalia poszła po jakieś stringi bezszwowe czy coś, ja poszedłem do media po dwa kable zapasowe do aparatów, dlatego że no niestety na wyjeździe będziemy musieli nagrać do mnie na kanał jeden film. Robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby przed wyjazdem zrobić sobie zapas, tak żeby nie musieć nic robić tam na miejscu, ale no niestety się nie udało. Mimo tego, że byliśmy w Warszawie i mimo tego, że nagrywaliśmy na zapas, to jednego filmu mi zabrakło, więc będziemy musieli dograć go tam. O, Natalia właśnie idzie. I powiem wam, że chciałbym kiedyś na wakacjach nie musieć totalnie nic robić, ale no aktualnie w naszym przypadku chyba się nie da, nie?
Wiesz, jak to śmiesznie wygląda, jak yy, nagrywasz od zewnątrz? <laughs> Pierwszy raz widziałam to od drugiej strony.
Tak? Że rzucam się mocno w oczy, czy nie?
No, O, mega mocno świeci ta lampeczka.
No tak, mamy na aparacie zawsze lampeczkę, żeby wiecie, być lepiej doświetlonym, ale mówię właśnie widzom, że nie wyrobiliśmy się ze wszystkim przed wyjazdem. Jak zawsze w sumie, to nie jest żadne zaskoczenie.
No. Ale próbowaliśmy i walczyliśmy.
No, walczyliśmy. I tak nie jest źle. Bywało gorzej, więc jest okej. Ale dobra, jedziemy do domu i robimy obiad, bo ja już umieram z głodu.
Wróciliśmy już do domku i zanim zaczniemy się pakować, to czas jeszcze na obiad i Karol powiedział, że on musi zjeść przed wyjazdem ziemniaki ze schabowym.
Koniecznie widzowie, bo teraz przez najbliższy tydzień wiadomo jak to będzie w hotelu, będzie all inclusive i tu jakaś pizka, tu jakiś makaronik, tu jakieś fryteczki i tak będzie wyglądał nasz cały tydzień, nie?
I dupa będzie nam rosła.
No właśnie, więc jeszcze korzystamy widzowie z polskich smaków, mamy ziemniaczki, bo no raczej tam w hotelu ziemniaków takich nie dostaniemy. I raczej też nie będzie mojej mizerii ze śmietaną, ale...
Podobno w naszym hotelu jest mega dobre jedzenie.
No właśnie, zobaczymy, jestem mega ciekawy w ogóle tego hotelu, bo nie wiem, jakoś tak się go boję, nie wiem czemu.
Karol ma teraz dokładnie tak samo jak ja rok temu, jak leciliśmy na Cypr. Karol był wtedy zajarany hotelem na Cyprze. Ja byłam tak sceptycznie nastawiona i okazało się, że hotel był super, więc mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo.
No też mam taką nadzieję, ale dobra, idziemy jeść widzowie, bo obiad o dziewiętnastej to tak tro- <laughs> trochę późno chyba.
Po obiedzie w końcu przyszedł czas na pakowanie i chciałam wam pokazać, jak wygląda nasz pokój gościnny. Tutaj mamy podzielone ciuchy na dwie kupeczki. Tutaj jest kupka Karola z wypranymi ciuchami. Tam jest moja, a tutaj są rzeczy, które już powoli zaczęłam ogarniać i przygotowywać do spakowania. Karol przyniósł walizkę z piwnicy. Jak widzicie, mamy rozłożone dwie i w ogóle jak byliśmy w Szadółkach, to mieliśmy taką rozkminę, czy my mamy dwie walizki. Już się zastanawialiśmy, czy nie kupować, ale mówimy nie, spokojnie. Poszukamy w domu i najwyżej jak nie będziemy mieli, to jutro rano kupimy.
No tak, okazało się, że mamy, w sensie mamy jedną taką dużą i drugą trochę mniejszą, ale nie no, bez przesady, kurde, dwie takie duże walizki na tydzień dla dwóch osób, to raczej na luzie, co?
Olbrzymią. Na luzie, ale zanim jeszcze zaczniemy się pakować, to miałam pokazać, co kupiłam w Lemani.
No właśnie, pokaż dla widza.
Jest to taka bluza biało-niebieska.
Ona jest w ogóle taka mięciutka, nie? Jest gruba, mięciutka.
No. Myślałam, że jest zaciągnięta, to po prostu te włoski takie ze środka.
Pokaż, ona jest jakby cała biała i na dole ma tylko takie, o, wstawki granatowe. Tutaj też przy kołnierzu, nie? Chyba?
No i granatowy napis.
No spoko, dobra.
A i w rękawach, nie?
Tak, no, no, no.
No i poza tym wzięłam jeszcze tą koszulkę kolorową. W sumie ona jest taka zwykła, klasyczna. I do tego wzięłam jeszcze jedną rzecz, czekajcie.
A, no właśnie. <laughs> Jeszcze, jeszcze przy kasie pani naciągnęły Natalię na...
Skarpetki takie słodkie. Ale no ja to nie wiem, czy wezmę na wyjazd, bo chyba będzie za ciepło. Chociaż patrząc na pogodę, to nie wiadomo.
Kurde. Wieczory tam mogą być chłodne, niestety.
Dobra, może sobie je wrzucę.
No właśnie, ile one mogą ważyć? Z dwieście gramów?
No, to samo chciałam powiedzieć. Ale dobra widzowie, my teraz idziemy się pakować, sprzątać, robić miniaturkę, montować film i w sumie nie wiem co jeszcze, ale widzimy się z wami rano.
Dzień dobry widzowie, witamy was kolejnego dnia. Jest aktualnie dziewiąta zero cztery, my jak widzicie jesteśmy w samochodzie, ale jeszcze nie w drodze na lotnisko. Czekam właśnie na Natalię, bo miała na dzisiaj umówioną wizytę u lekarza i stwierdziliśmy, że w sumie zdąży na nią pójść, bo Lot mamy dopiero o dwunastej pięćdziesiąt. Lecimy na szczęście z Gdańska, więc droga na lotnisko jakby nie zajmie nam dużo czasu. Wczoraj udało nam się wszystko elegancko spakować, poza sprzętem, który dzisiaj muszę jeszcze dopakować. Szykuje nam się dzisiaj prawie sześciogodzinny lot i to w sumie jest dla was mała podpowiedź, dokąd lecimy. Możecie już próbować powoli zgadywać, ale powiem wam, że z jednej strony cieszę się, że będziemy aż tyle lecieli, dlatego że no będę mógł sobie odespać. Przez to, że w nocy ogarnąłem jeszcze mój film i rzeczy związane ze Sweet Planet, to poszedłem spać niestety o piątej, więc no spałem dzisiaj jakieś trzy godziny i no nie ukrywam, że marzy mi się, żeby usiąść już w samolocie i po prostu sobie odespać. Przed chwilą niestety pobiłem sobie też, jak widzicie, szybkę, którą mam naklejoną na telefonie, no przed samym wyjazdem, mega pechowo, ale niestety chyba nie zdążę jej już wymienić. Znaczy ogólnie zdążyłbym podjechać do galerii na szybko wymienić tę szybkę, ale nie chcę chyba stresować yy, naszych kompanów, z którymi lecimy na wakacje, czyli Natalii rodziców. Tak jest, widzowie, lecimy na wakacje z moimi teściami, z Natalii rodzicami, więc zapowiada się ciekawy wyjazd, zobaczymy, jak to wyjdzie. To nie jakby nie będzie nasz pierwszy raz wspólnie na wakacjach, bo byliśmy już było dwa lata temu, czy rok temu w Norwegii na kilka dni, teraz lecimy na tydzień, więc trochę dłużej, ale mamy oddzielne pokoje, więc nawet jak oni będą mieli nas dosyć, albo my będziemy mieli ich dosyć, to zawsze będzie szansa, żeby, wiecie, chwilę od siebie odpocząć. Oczywiście nie zakładam, że tak będzie, pozdrawiam moich teściów, którzy oglądają ten film, na pewno będzie super, ale czasami wiadomo, fajnie jest się ze sobą trochę stęsknić, nie? A i w ogóle widzowie, pamiętajcie, żebyśmy wzięli okulary z samochodu, okej? Bo jest duża szansa, że je zostawimy, więc jak będziemy wysiadali, to przypomnijcie nam, dobra? Żebyśmy zabrali je na wakacje.
My już, widzowie, dojechaliśmy na parking lotniskowy, ale oczywiście się rozpadało. Każdy założył bluzę na głowę i idziemy się odprawiać. No dobra, jesteśmy już na lotnisku, jesteśmy po odprawie i w końcu możemy wam powiedzieć, dokąd lecimy i lecimy na Teneryfę.
Tak jest, widzowie, Wyspy Kanaryjskie, sześć godzin lotu prawie przed nami.
Właśnie chciałam powiedzieć, ile godzin lotu przed nami. Podróż jest troszeczkę męcząca, ale no mam nadzieję, że będzie warto tyle lecieć i w ogóle lecimy z moimi rodzicami, więc Karol ma wycieczkę z teściami.
To już... Tak, to już mówiłem, natalia.
A, okej.
Pogoda w Polsce idealna na wyjazd, bo jak widzicie mamy deszcz, więc fajnie jest lecieć z myślą, że w Polsce nie ma pogody. Na Teneryfie słońce teoretycznie powinno być cały czas, ale te temperatury trochę niskie, nie?
Mam nadzieję, że odczuwalna będzie wyższa, Karol.
dwadzieścia trzy... Mm, też mam taką nadzieję.
Przez wilgotność.
Ale dobra, natalia, jest dwunasta siedemnaście, o dwunastej pięćdziesiąt startujemy teoretycznie.
Więc chyba musimy iść już do gate'u.
Chyba tak, mamy pobrane filmiki na YouTubie?
Mamy.
Dobra, no to będziemy mieli co robić.
No dobra, dolecieliśmy na miejsce, jesteśmy na Teneryfie, idziemy zobaczyć, czy jest ciepło. W samolocie spotkaliśmy Wickę, która właśnie mieszka na Teneryfie i mówiła, że mamy nie patrzeć na pogodę, bo podobno jest tutaj cały czas ciepło.
No tak, że prognoza jakby nie oddaje tego, jak faktycznie jest tutaj ciepło. Specjalnie jakby nie wyszliśmy jeszcze z lotniska, bo chcemy nagrać reakcję.
Musimy wziąć też pod uwagę, że jest godzina osiemnasta, nie?
Okej, no dobra, natalia, idziemy i uwaga. No i jest, jest ciepło.
Ej, ciepło, jest ciepło.
Jak na to, że jest prawie osiemnasta, to jest git.
Jest tutaj troszeczkę wietrznie, jestem ciekawa, czy przy naszym hotelu też tak będzie, ale jesteśmy na Kanarach, nie? Tutaj wiatr jest nieodłącznym elementem.
No ale... Tak, ale w ogóle jest taka lekka mgiełka, jakby jest, są delikatne chmury, nie?
Tak, a słońce i tak pali, nie?
No dobra, nieważne widzowie, zamawiamy Ubera i jedziemy do hotelu.
Jesteśmy już w hotelu i zostaliśmy tak przywitani, że w lekkim szoku.
Ja jestem w szoku.
Od razu dostaliśmy alkohol. Tutaj jeszcze jakieś takie pralinki. Od razu nasz tutaj pan posadził z boku. W ogóle nie czekamy przy ladzie na check-in, tylko po prostu siedzimy tutaj, a pan wszystko uzupełnia w komputerze tam dalej.
Tak, wysunął nam krzesło w ogóle. Ty, Natalia, my byliśmy w wielu droższych hotelach i nie byliśmy tak jakby przywitani nigdzie.
Dobra, uwaga, testujemy. Na pół, co?
No, dawaj.
Mmm, ale dobre.
Pyszna?
Jak takie będzie jedzenie, to przytyjemy chyba dziesięć kilo.
Weź. Mmm, oj, bardzo dobre faktycznie. Ale tutaj mam jeszcze coś lepszego. Mmm.
Karol całą drogę się nakręcał.
No, powiem wam widzowie, że póki co zapowiada się super.
<laughs>
Jest ciepło, hotel wygląda naprawdę fajnie, ale zobaczymy, jak będzie wyglądał pokój.
Odebraliśmy już pokój, okazało się, że mamy na najwyższym, czyli czwartym piętrze i...
Obok teściów, <laughs> to jest istotne.
O, tak, mamy w ogóle ścianę w ścianę. Pokój jest mega ładny, ale jest mały.
Śmieszny jest ten ziomal tutaj, który patrzy na nas.
Ptaszki.
Nie no, aż taki mały ten pokój nie jest.
Ej, tam jest jego gniazdo chyba.
Ty, bez kitu.
Ej, to jest lampka?
Ta, to jest lampa. Ty, tylko czekaj, Natalia. Dobra, jest biurko, już się bałem, że go nie ma, ale <laughs> odkładaliśmy przed chwilą nasze rzeczy, więc spoko, będzie gdzie montować.
Ja byłam w takim amoku, że w ogóle nie myślałam.
Nie no, kurde, spoko, w sensie nie jest to najlepszy pokój, w jakim byliśmy, ale jest ładny.
Jest łóżka?
O, twarde.
O, twarde. Ale to już dobrze dla naszych pleców.
Tak to jeszcze wygląda z tej strony, proszę bardzo. Nie no, nie jest taki mały ten pokój, spoko. Wydaje mi się, że idealny.
Tam jeszcze łazienka.
Właśnie, łazienka. No, łazienka taka zwykła w sumie.
Tutaj jest taki sam vibe jak na Dominikanie, czyli masz dwa oddzielne pomieszczenia na kibelek.
Bez kitu, no, tu jest kibelek, a tu prysznic.
Tak, na Dominikanie było tak samo, tylko mieliśmy po dwóch stronach łazienki, nie?
Tak jest, no. Nie no, jest ładnie, jest czysto, ale brakuje mi tu jakichś kolorów albo jakiegoś takiego przełamania tej bieli.
No masz tutaj pomarańczowy.
No w sumie tak. Dobra, słuchajcie, na szybko jeszcze obczajka minibaru. W sumie
Ej, co to za dziwna fanta? Limon?
cytrynowa.
Dziwne. Ej, tutaj mamy jeszcze żelki. Myślisz, że one są w cenie?
Nie wiem, Natix, ale możemy się szarpnąć, jak chcesz.
Robimy test od razu.
No dawaj, otwieraj, zobaczymy.
Żelki w słoiku, w ogóle nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Czekaj, zamknę lodówkę, żeby się nie grzało.
Biorę zielonego. Jakie mięciutkie, posmakuj!
Pokaż.
Ale pyszne są.
Mmm, oj, zarąbiste, takie Haribo, tylko że dużo bardziej miękkie.
Pycha, jestem już taka głodna.
No, jestem ciekawy, jak będzie wyglądała kolacja i chyba pokażemy, co widzą.
Godzina dwadzieścia jeszcze mamy do kolacji.
Serio?
Mhm.
Jak coś, Natalia, to dwieście metrów od naszego hotelu mamy maczka, więc w razie czego, widzowie, będziemy mogli pójść i tam coś podjeść.
W ogóle w całej ekscytacji zapomnieliśmy o naszym balkonie i teraz wyszliśmy na niego, żeby pokazać wam widoczek i mamy boczny widok na ocean w sumie.
No, ty, ty w sumie widać go tak mocno dosyć.
No widać mocno, tutaj jest w ogóle nasz basen.
Tak, tam jest nasz basenik.
Tam w ogóle bar jest w remoncie, który podobno miał się skończyć dzisiaj.
No, zobaczymy, co z tym barem będzie, ale dobra, na razie nie denerwujmy się.
Ale spójrz, Karol, tam na ten najwyższy hotel, on jest normalnie w skale, widzisz?
Bez kitu, no ale w ogóle tutaj, nie? Ta Teneryfa jest bardzo taka skalista, górzysta. Jak pierwsze wrażenia?
Mega spoko, jest ciepło, więc to jest najważniejsze.
Ale kurde, tak tutaj na tym balkonie gorąco nie jest wcale.
Serio, jestem cała spocona, mam już mokre plecy.
Masz długie spodnie, może dlatego.
Może dlatego.
Dobra, idziemy się przebrać i widzimy się na kolacji.
Jesteśmy już w restauracji na kolacji. Teraz na ekranie macie przebitki z tego, co mieliśmy dzisiaj do wyboru. I w ogóle mój talerz wygląda tak biednie przy pensji talerzu Karola.
Powiem tak, widzowie, ja zaszalałem, wziąłem sobie jakieś mięsko, ono jest takie mocno medium. Wziąłem sobie fryteczki, wziąłem sobie też, słuchajcie, makaron, ale tym makaronem się z Natalią podzielimy. Co ty masz, Natalia? To jest risotto, tak? I...
To i paella.
Okej, jak to smakuje?
Pyszne, ale jak dobrze doprawione.
Jedyne, czego nam brakuje, widzowie, to pizzki, po którą zaraz pójdziemy, bo też wyglądała mega dobrze. Uwaga, ja próbuję to mięsko. Mmm, o Jezu, jakie pyszne. Sprawdźmy jeszcze tę papryczkę, jestem jej mega ciekawy, ona jest chyba posypana solą.
To jest padron?
Nie ma, ale jest delikatnie ostra. Mmm, ale też pyszna. No powiem wam, widzowie, że jedzonko tu będzie chyba dobre.
Na deserek wzięłam sobie lody i co ciekawe, jest normalnie taki kran z płynną czekoladą, która tutaj nam zastygła i do tego posypka z białej czekolady. To musi być mega dobre. Widzowie, właśnie przed chwilą wstaliśmy i Karol, ja jestem w szoku, zgadnij, ile mamy stopni.
No.
Minus siedemnaście dzisiaj!
Jak minus siedemnaście? No widzowie, ja wiedziałem, że tutaj nie będzie upałów, ale że minus siedemnaście to się nie spodziewałem. Chodźmy zobaczyć, jak to wygląda, bo chyba chmury są, co jakieś?
Jesteśmy na Kanarach, tutaj codziennie rano będą chmury. No trochę chmurek jest niestety, Karol, ale tam już jest taka dziura, przyjaśnia się. Tam już widać naszą nadzieję, Karol. Zobacz, chmury odlatują i jest błękitne niebo.
No z tym błękitnym niebem to bym nie przesadzał póki co, ale błękitna, Natalia, to jest woda w tym basenie, do której mam ochotę wskoczyć mimo wszystko.
Ej, nadal jest remont, który miał się już skończyć, no.
Tego baru?
W ogóle widzowie, właśnie, musimy wam opowiedzieć, o co chodzi z tym remontem. Generalnie na kilka dni przed naszym wyjazdem weszłam sobie na Instagrama i zaczęłam sobie przeglądać nasz hotel po lokalizacji. Ja często tak robię, żeby zobaczyć zdjęcia osób, które aktualnie są w tym hotelu, albo storki, żeby zobaczyć, jak to wygląda tak realistycznie na żywo. I zauważyłam, że w naszym hotelu trwa remont, o którym my w ogóle nie wiedzieliśmy, bo rezerwując hotel nie było żadnego info.
Tak, nie było info, jakby jest to remont baru przy basenie.
To nie jest taki, wiecie, powierzchowny remoncik, że oni sobie malują ściany albo coś wymieniają, tylko normalnie tam było słychać takie młoty, takie wiercenie, walenie cały dzień na basenie.
Słyszycie to, widzowie? No od nas z balkonu mega to słychać, więc przy basenie jest trzy razy głośniej. Jak Natalia pokazała mi te kilka relacji od innych ludzi, to ja mówię, ty Natalia, my tam nie odpoczniemy. No tam naprawdę słychać było, wiecie, siedząc przy basenie, że no trwają prace jakieś tam remontowe i my już, wiecie, tacy załamani, wkurzeni, mówimy, dobra, piszemy do hotelu, bo serio nigdzie wcześniej przy rezerwacji nie było o tym informacji, więc no stwierdziliśmy, że zapytamy.
No.
Tutaj, jak widzicie, jest moja wiadomość, którą wysłałem właśnie w związku z tym y, remontem przy basenie i w odpowiedzi napisali nam coś takiego. Good morning, the improvement of the pool bar was completed in a few days. No ja tak to czytam, mówię, kurde Natalia, tego nie rozumiem, to jest jakiegoś źle gramatycznie napisane, bo w pierwszej części wynika, że został zakończony, ale z tej drugiej części in a few days wynika, że za kilka dni, więc no co, został zakończony za kilka dni, dziwne. Potem jeszcze wysłałem mu tę relację, którą Natalia mi pokazała, na której właśnie było widać ten remont. On odpisał, o, tutaj już prawidłowo, że coś tam, coś tam finish in a couple of days, czyli będzie zakończony faktycznie za kilka dni. Ja tutaj poprosiłem ich, żeby dali nam konkretną datę, no bo wiecie, za kilka dni to może być, nie wiem, za trzy dni, pięć dni, za osiem dni albo za dziesięć dni.
I konkretnej daty co prawda nie dali, ale napisali, że według ich informacji remont zakończy się za dwa dni.
Dzisiaj mija trzeci dzień od tej wiadomości, remont dalej trwa, ale podobno ma się zakończyć już jutro. Czy tak będzie, zobaczymy.
O kurde, właśnie nie wiem, Natalia, no jakby jestem troszeczkę zawiedziony tym remontem, bo...
Szkoda, że nie dali info na stronie, bo wtedy byłoby to uczciwe, nie?
Tak, no wtedy...
Liczysz się z tym, że trwa remont w hotelu.
Dokładnie, ale już nawet nie chodzi o to, że wiesz, nie, nie, nie będzie dało się korzystać z tego baru, bo można pójść do innego, tylko no chodzi o ten hałas, który tam jest, nie?
No jednak jak się przyjeżdża na wakacje, to chce się wypocząć i zrelaksować, a nie słuchać wiertary cały dzień.
Wychodzi więc na to, że w mailu zostaliśmy delikatnie oszukani, jeśli chodzi o termin zakończenia prac przy tym basenie. Mam nadzieję, że faktycznie jutro już będzie otwarty i że wiecie, nie będzie tam już żadnych hałasów. No ale czy tak będzie, to przekonacie się chyba w kolejnym vlogu dopiero, co? Bo...
Tak, bo tego vloga kończymy i idziemy korzystać z basenu i się poopalać, bo wychodzi słoneczko.
No właśnie.
Wy widzowie koniecznie wpadajcie na nasze Instagramy, bo tam będziecie mogli zobaczyć więcej rzeczy z naszych wakacji. Koniecznie subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym wakacyjnym vlogu.
Nara.